Witam Państwa serdecznie. Gościem dzisiejszego odcinka dziesięć pytań do w Mazurskiej Fali jest Karol Włodkowski, prezes zarządu Zakładu Komunikacji Miejskiej w Szczytnie. Witam Ciebie, Karolu.
Witam Ciebie, Robercie. Witam serdecznie Państwa.
Spotkaliśmy się tutaj, Karolu, żeby porozmawiać o transporcie publicznym, który funkcjonuje w naszym mieście. No i o Tobie, o prezesie, bo chyba wszak wiadomo, prezes jest bardzo ważną funkcją w naszym państwie, a tutaj w naszym lokalnym środowisku również, ponieważ odpowiadasz za transport publiczny.
Zgadza się, jak najbardziej tak. Odpowiadam za spółkę, która z kolei odpowiada za komunikację miejską i podmiejską na terenie Szczytna i części gminy Szczytno. Spółka zajmuje się również wynajmem autokarów turystycznych i w tym zakresie również prowadzimy działalność, za którą odpowiadam.
Karolu, może teraz coś o tobie, bo tak naprawdę nie wszyscy chyba wiedzą, skąd Karol jest, bo nie jesteś rodowitym szczytnianinem, tylko orzyszaninem, tak? Dobrze powiedziałem. A co ciebie tutaj sprowadziło w nasz region, nasze okolice?
Tak, Robercie, masz rację, jestem rodowitym orzyszaninem. Natomiast w dwa tysiące jedenastym roku zostałem zastępcą wójta gminy Dźwierzuty. Funkcję tą pełniłem do dwa tysiące czternastego roku. Pytałeś, co mnie skłoniło, żeby zostać tutaj. Tutaj poznałem małżonkę i małżonka jest z terenu powiatu szczycieńskiego.
Czyżby się poznał podczas urzędowania w Dźwierzutach?
Tak, dokładnie tak. To było w ciągu tego mojego trzyletniego urzędowania w Dźwierzutach.
Tak myślałem.
Natomiast później przeprowadziliśmy się do gminy Szczytno i od blisko dziesięciu lat mieszkamy w Kamionku.
Tu mam pytanie od jednego z naszych słuchaczy czy obserwatorów profilu Mazurskiej Fali. Panie Karolu, w jaki sposób znalazł pan zatrudnienie w administracji w gminie Dźwierzuty? Jak to się stało, że został pan w tak młodym wieku zastępcą wójta gminy?
Zastępcą wójta gminy Dźwierzuty zostałem w wieku dwudziestu sześciu lat. Natomiast swoją karierę zawodową rozpocząłem w wieku niecałych dwudziestu lat, więc miałem już sześć lat doświadczenia zawodowego i pracowałem w korporacjach, dużych międzynarodowych korporacjach.
I mimo młodego wieku, trzy lata przed zatrudnieniem mnie w Urzędzie Gminy w Dźwierzutach, miałem już doświadczenie na stanowisku dyrektorskim. Natomiast bezpośrednio przed zatrudnieniem mnie w Urzędzie Gminy w Dźwierzutach pracowałem w Gazecie Olsztyńskiej i pracując tam poznałem wójta Czesława Wierzuka, świętej pamięci wójta, który wówczas zaproponował mi pracę na stanowisku zastępcy wójta. Ta propozycja była poprzedzona współpracą na polu medialnym i od tego momentu się to zaczęło.
Ale chyba doświadczenie samorządowe wyniosłeś trochę i z domu rodzinnego.
Tata był starostą powiatu piskiego, był posłem dwóch kadencji, był wiceministrem edukacji. Obecnie pełni funkcję burmistrza Orzysza i takie doświadczenie może nie bezpośrednio moje, zdobyte jakby na, na, na własnym organizmie. Jak najbardziej tak, z domu rodzinnego wyniosłem, natomiast jest to bardzo dobre doświadczenie, wiele się nauczyłem dzięki temu i, i dużo w tym zakresie rodzicom zawdzięczam.
Zdarzało się, Karolu, że nieraz no, chciałeś takiego ciała doradczego w osobie swojego taty i doradzał ci w niektórych kwestiach, sprawach związanych w czasie, gdy piastowałeś urząd zastępcy wójta gminy Dźwierzuty?
Do dzisiaj zawsze będzie dla mnie autorytetem w wielu, na wielu, wielu aspektach, na wielu polach i do dzisiaj z takiego doświadczenia korzystam, wiele rzeczy, o wielu rzeczach rozmawiamy, wiele czerpię z jego olbrzymiego doświadczenia i życiowego, i politycznego.
Dzieciństwo, jej młodość spędziłeś w Orzyszu, później kolej na studia. Po tylu latach znalazłeś taką swoją oazę spokoju, założenia rodziny w Szczytnie, właściwie gminie Szczytno. Czy obecnie bliżej sercu leży ci jeszcze Orzysz, Szczytno, gmina, region?
Zdecydowanie region. Województwo warmińsko-mazurskie to jest moja oaza. Cały czas i moja kariera zawodowa, edukacja, dzieciństwo od, od samego początku to są Mazury. Natomiast na, obecnie równie bliskie jest mi Szczytno, dlatego że tutaj pracuję. Pracuję w dużej mierze na rzecz mieszkańców Szczytna. I mieszkając w gminie Szczytno, pracując w mieście Szczytno, można to fantastycznie pogodzić. Jest to dla mnie rozwiązanie idealne. Spełniam się zarówno jako mieszkaniec gminy Szczytno i osoba pracująca na terenie miasta Szczytno.
W Orzyszu spędziłeś dzieciństwo, okres dorastania i właściwie wkroczenia w życie dorosłe. Czy zauważyłeś pewne rzeczy, które ci się tam spodobały podczas rozwoju Orzysza, które byś przeniósł na nasz grunt tutaj do Szczytna,
Tak, no szanowni państwo, Robercie, za każdym razem wszystko to, co działo się na przestrzeni lat, a, a to były lata rozwoju, było czymś podyktowane. Natomiast każda okazja, która się, czy to dla danego samorządu, czy to dla danej miejscowości, bez względu na to, czy ona jest większa, czy mniejsza, warto wykorzystać. Trzeba wykorzystać to, co się pojawia. W Orzyszu pojawiły się stacjonujące wojska z różnych narodowości.
które rozwinęły znacząco miasto?
Tak, i właśnie chodziło o to, żeby wykorzystać ten fakt, żeby rozwinąć infrastrukturę, czy to gastronomiczną, czy noclegową i przenosząc to na lokalny grunt Szczytna, branży, w której pracuję, również staram się wykorzystać wszystkie pojawiające się okazje po to, żeby przekuć to na korzyści płynące dla mieszkańców. Czy to w Zakładzie Komunikacji Miejskiej w Szczytnie pojawiła się okazja i, i możliwość przywrócenia do życia hufca mazurskiego w Szczytnie.
Świetna inicjatywa, drodzy Państwo. W ciągu ostatnich, a właściwie ostatnich dwóch lat przywróc- przywrócone w naszym mieście zostało harcerstwo.
Hufiec został reaktywowany po blisko dwudziestu latach niebycia, nie, niebytu w Szczytnie. Ja y, jestem w stopniu portharcmistrza, jestem y, harcerzem od trzydziestu lat, dokładnie mając osiem lat złożyłem przyrzeczenie harcerskie.
To przepraszam, Karolu, wejdę ci w słowo. To trochę taki powrót do dzieciństwa, co?
Tak, dokładnie tak. To znaczy, jak, tak jak mówisz, jak najbardziej. Natomiast y, to jest dla mnie świetnie, że coś takiego się wydarzyło. Naprawdę ja zawsze uwielbiałem harcerstwo, zawsze mnie to motywowało do różnych działań, a, a teraz jeszcze jako instruktor Z H P mogę się rozwijać również w tym kierunku, mogę przekazywać te wartości młodym ludziom, młodzieży. Mamy kilka drużyn harcerskich, więc jest to naprawdę świetna inicjatywa i doskonale się w tym odnajduję.
Pewne sprawności musiałeś odnawiać, czy przypomniałeś sobie i ty przyszyłeś do tego swego munduru? Bo tam trochę ich się znajduje na tym rękawie.
Tak, sprawności, będąc harcerzem, jeszcze nie instruktorem, zdobywałem ich bardzo wiele. One są oczywiście, teraz muszę je właśnie, tak jak wspomniałeś, powoli doszywać. Mundur mam nowy, niestety mój stary mundur gdzieś zaginął, natomiast pewnie i tak bym się w niego nie zmieścił.
Jaka sprawność jest twoją ulubioną w harcerstwie? W której się sprawdziłeś, którą jeszcze pamiętasz z okresu dzieciństwa i mówisz do tej pory, w tym naprawdę byłem dobry.
Myślę, że to była sprawność tropiciela. Zawsze byłem dobry w, w, w szukaniu dobrych rozwiązań, szukaniu tego, co potrzebne i byłem zdeterminowany do, do tego, żeby zawsze do celu dotrzeć.
Karolu, kolejne pytanie. Dlaczego zdecydowałeś się na objęcie stanowiska prezesa Zarządu Komunikacji Miejskiej?
Tak, dziękuję Ci za to pytanie, Robercie. Moja, jakby rozwijając swoją karierę zawodową, zawsze chciałem osiągnąć coś wyżej niż obecnie. Pojawił się ogłoszony przez miasto Szczytno konkurs na stanowisko właśnie prezesa Zarządu Zakładu Komunikacji Miejskiej w Szczytnie. I po weryfikacji wymagań stwierdziłem, że wszystkie je pod względem formalnym spełniam. Natomiast no, jakby miałem z tyłu głowy jakąś obawę, czy podołam. To jest jednak bardzo duże wyzwanie, prowadzenie spółki miejskiej, zarządzanie grupą blisko dwudziestu osób, flotą samochodową, całą komunikacją miejską, tak? Czyli takim krwiobiegiem miasta i, i nie tylko miasta, bo, bo również miejscowości graniczące z miastem. Natomiast po przemyśleniach zdecydowałem się złożyć swoją aplikację. No i okazało się, że wygrałem ten konkurs, zostałem prezesem i, i nie żałuję tego, to był strzał w dziesiątkę. Zarówno ja się tutaj spełniam, mam nadzieję, że spełniłem się również na stanowisku prezesa, chcąc rozwijać to jeszcze bardziej, jak tylko możliwości pozwolą.
Na pewno było to coś nowego, innowacyjnego w twoim życiu, nowe doświadczenie.
Dokładnie tak. Na takim stanowisku, takiego stanowiska jeszcze nie piastowałem. Zajmowałem się zarządzaniem pewnym obszarem w firmie, w korporacji, w której pracowałem, natomiast zarządzanie całą jednostką i odpowiadanie za wszystko w zasadzie, i za pracowników, i za finanse, za budżet, za flotę samochodową, no, było dużym wyzwaniem. Obowiązki, które ciążą na prezesie zarządu spółki, której właścicielem jest miasto, czy podołam? Czy, czy będę w stanie udźwignąć to, ten ciężar? Wiedziałem, że spółka nie jest w najlepszej kondycji finansowej, natomiast zdecydowałem się podjąć rękawice i dzisiaj po dwóch latach, równo dwóch latach piastowania stanowiska prezesa, nie żałuję, jestem bardzo zadowolony, dumny z moich pracowników, z tego, co udało się zrobić. Pewnie nie byłoby to możliwe, gdyby nie doskonała współpraca z burmistrzem, który rozumie, tak naprawdę zrozumiał problemy występujące w spółce. Było wiele rozmów, co chce zrobić, jak chce to zrobić.
Nigdy nie spotkałem się z odmową, z jakąś kontrą. Także dużo z tego, co zostało zrobione i co udało się dla mieszkańców, dla pasażerów zrobić, to dzięki właśnie dobrej współpracy z włodarzami miasta.
Miałem właśnie dwa lata twojej pracy na stanowisku prezesa zarządu Zakładu Komunikacji Miejskiej w Szczytnie. Co się w tym czasie zmieniło w komunikacji miejskiej? Bo o ile pamiętam, trafiłeś w takim dobrym momencie wymiany taboru, części taboru, prawda?
Tak, za chwilkę o tym powiem, natomiast to, od czego w zasadzie zacząłem swoją pracę, to przeniesienie siedziby spółki i zajezdni z centrum miasta, z ulicy Kościuszki, na jego obrzeża, na ulicę Mrągowiusza. Tam było w zasadzie większość przygotowana. Doposażyliśmy biura, zakupiliśmy meble, doposażyliśmy, przygotowaliśmy warsztaty, garaże do przeniesienia. No i przede wszystkim przygotowaliśmy infrastrukturę do ładowania autobusów elektrycznych i to jest właśnie to, o czym, Robercie, wspomniałeś na początku. Chwilę przed objęciem przeze mnie stanowiska autobusy elektryczne wyjechały na ulice miast. I od tego zaczęła, zaczęła się wymiana taboru. Ja w czasie swojej pracy od, w ciągu tych dwóch lat wymieniłem sześć autobusów, czyli ponad połowę naszej floty. Zakupiliśmy trzy autobusy duże, dwunastometrowe Solarisy.
Ja mam w związku z tym pytanie, jaki to był koszt, yy, ile wydało miasto na zakup tych pojazdów, ile było pokrycia z jakichś środków zewnętrznych?
Jeżeli chodzi o autobusy elektryczne, to tak, one były realizowane z dofinansowaniem ze środków unijnych. Natomiast jakby nie chciałbym się wypowiadać w tym momencie, jaki był, bo ja już ten stan zastałem, więc nie uczestniczyłem tutaj jakby w pracach, w przygotowywaniu przetargu. Natomiast jeżeli chodzi o autobusy spalinowe, które zakupiłem, to były trzy autobusy niskopodłogowe, klimatyzowane, przygotowane do osób z trudnościami ruchu, z niepełnosprawnościami. To łączna ich wartość, bo to są auta używane, było około stu tysięcy złotych. Tutaj zostało to sfinansowane ze środków własnych spółki, które pozyskujemy chociażby właśnie na działalności dodatkowej, jaką jest wynajem autobusów turystycznych. Prąd kosztuje niestety, natomiast na początku ubiegłego roku, czyli równo rok temu, nawet troszkę wcześniej, bo to końcówką stycznia, uruchomiliśmy instalację fotowoltaiczną zainstalowaną na dachu naszego biurowca. To jest instalacja o mocy blisko pięćdziesięciu kilowatów, więc ona mniej więcej w okresie letnim zaspokaja nam praktycznie sto procent naszego zapotrzebowania na energię elektryczną, jeżeli chodzi o ładowanie autobusów. Natomiast
Czyli, czyli jedyny koszt, przepraszam, że ci wszedłem w słowo, to właściwie amortyzacja pojazdów, tak?
tak, amortyzacja, serwisowanie pojazdów. No oczywiście dokupujemy energię.
No i koszty opłacenia kierowców.
Tak, no wiadomo, koszty, koszty osobowe są to najbardziej istotne koszty chyba w każdej firmie, w każdej spółce. Natomiast dodam jeszcze tylko odnośnie tej elektryczności, że gdzieś tam w okresie zimowo-jesiennym, gdzie, gdzie sprawność instalacji fotowoltaicznej spada, dokupujemy oczywiście energię elektryczną, ale ona również, mamy podpisaną umowę z Axpo i dostajemy rok rocznie certyfikat o tym, że prąd zakupiony za pośrednictwem Axpo w stu procentach pochodzi z odnawialnych źródeł energii. Także mimo że go kupujemy, i tak jest ekologicznie.
Świetnie, ale ja chciałbym wrócić do swojego pytania. Czy jedno naładowanie takiego pojazdu wystarcza na całodzienny kurs na jakiejś trasie?
Nasze linie są na szczęście tak skonstruowane, że możemy sobie pozwolić na doładowywanie autobusów w ciągu dnia. Zasięg autobusów elektrycznych na jednej, gdybyśmy wzięli pod uwagę najdłuższą linię, którą realizujemy, no niestety jest niewystarczający do tego, żeby całą tą linię od A do Z zrealizować. Ale nie jest to dla nas w ogóle żadnym problemem, dlatego że autobusy są tak planowane i linie są tak ułożone, że śmiało, bez żadnego problemu autobusy zjeżdżają około godziny dziewiątej i do tej trzynastej doładowują się do pełna, więc nie ma żadnych przerw, jeżeli chodzi o funkcjonowanie tych autobusów na ulicach naszego miasta.
Tak więc, drodzy Państwo, po mieście jeździmy autobusami za darmo i bezemisyjnymi, tak?
Tak, dokładnie. To jest właśnie bardzo cenna yy, uwaga, którą yy, wygłosiłeś, powiedziałeś. Yy, Od stycznia autobusy yy, komunikacji miejskiej są dla pasażerów, jeżdżą dla pasażerów bezpłatnie. yy, I to jest chyba największa zmiana, taka najbardziej istotna yy, od samego początku, od czterdziestopięcioletniej historii komunikacji miejskiej Szczytna, że autobusy dla pasażerów są bezpłatne.
Ja jeździłem wcześniej za darmo. A to ze względu na to, że oddawałem honorowo krew i właściwie po osiemnastu litrach mogłem już poruszać się zupełnie za darmo wszystkimi środkami komunikacji miejskiej w całym kraju.
To byłeś prekursorem takim w Szczytnie.
<laughs> Tak, jeździłem już ponad trzydzieści lat temu za darmo. Planowana jest nowa linia. Czy zdradzisz, jaki jest jej plan przebiegu?
Tak, szanowni państwo, Robercie, nie jest to oczywiście żadna tajemnica. Działamy tutaj w porozumieniu z panem wójtem Wojciechowskim oraz, oraz z panem burmistrzem Mańkowskim. I czwarta linia jest planowana do uruchomienia jeszcze w tym roku i obejmie ona miejscowości Romany, Zielonkę, Lemany, dalej ulicę Solidarności, tak aby można było dojechać do liceum, do szkoły podstawowej numer cztery i do szkoły podstawowej numer sześć. Dalej na ulicę Łomżyńską, do Urzędu Gminy, do przedszkola, do żłobka, który tam powstał niedawno, oraz ulicami, w którymi dzisiaj jeszcze komunikacja nie jeździ, czyli ulicą Przemysłową, ulicą Curie Skłodowskiej, aby móc dojechać do szpitala, i dalej ulicą Warszawską w Chrobrego, tam również powstaną nowe przystanki, ulicą Kościuszki do centrum miasta, aby umożliwić dojazd chociażby do ratusza, do Urzędu Miejskiego czy do starostwa i,
I Urzędu Gminy.
i Urzędu Gminy, tak. Oraz na, zjeżdżając już do zajezdni na ulicę Mrągowiusza, będzie można dojechać również na cmentarz.
Czy planowana jest modernizacja floty autobusowej? Jeśli tak, to Karolu, w jakim zakresie?
Flotę autobusową modernizujemy co roku, jest to proces stały. Teraz został, zostało otwarte oferty przetargowe w przetargu, którym organizował Urząd Miejski w Szczytnie. I myślę, że za kilka miesięcy na ulicę Szczytna wyjadą dwa kolejne autobusy elektryczne, co oznacza, że połowa naszej floty miejskiej będzie zeroemisyjna i, i to jest coś, co sprawia, że jesteśmy, będziemy w czołówce miast kraju, w których pięćdziesiąt procent autobusów będzie autobusami zeroemisyjnymi. Na pewno dokupimy jeszcze w tym roku kolejny autobus duży, dwunastometrowy, niskopodłogowy oczywiście, tak żeby być przygotowanym już właśnie na otwarcie tej, uruchomienie tej czwartej linii komunikacyjnej. I cały czas jesteśmy w trakcie doposażania, modernizacji naszej floty turystycznej, do korzystania z której serdecznie Państwa zapraszam.
Szczytno rozwija żagle w transporcie publicznym.
Dokładnie tak. Idziemy do przodu, nie zatrzymujemy się i prowadzimy właśnie tą działalność dodatkową w zakresie autobusów turystycznych po to, żeby właśnie móc dalej inwestować, żeby móc dalej się rozwijać.
Na jednym z portali przeczytałem, że mieszkańcy chcieliby wydłużenia linii numer jeden na strefę ekonomiczną. Jak to widzisz i czy to jest w ogóle możliwe?
Drodzy Państwo, generalnie ja wychodzę z założenia, że nie ma rzeczy niemożliwych i jak najbardziej jest to możliwe. Warto też wiedzieć, że każda zmiana w rozkładach jazdy, czy to wydłużenie linii, czy nawet zmiana w zakresie godzin odjazdów z istniejącego już przystanku, to jest proces dosyć długotrwały. To trwa nawet kilka miesięcy, w zależności od tego, jak to miałoby przebiegać. Jest to możliwe. Tutaj myślę, że jeżeli takie sygnały faktycznie będą i takie zapotrzebowanie faktycznie zaistnieje, burmistrz, reprezentując organizatora transportu publicznego, również go finansuje, więc na pewno takie rozmowy podejmiemy, jeżeli oczywiście będzie taka inicjatywa osób pracujących na strefie ekonomicznej i realne zapotrzebowanie na, na takie przejazdy.
Karolu, ostatnie pytanie skierowane ode mnie, w związku z tym, że się interesuję historią Szczytna, regionu. Chodzi mi o dawną bazę Zakładu Komunikacji Miejskiej, to jest na ulicy Kościuszki, tak?
Tak, zgadza się.
Co tam powstanie? Bo cały tabor, wszystko zostało przeniesione na ulicę Mrągowiusza i te budynki zostały puste. Co jest planowane?
Tak, my jako Zakład Komunikacji Miejskiej wyprowadziliśmy się już zupełnie blisko dwa lata temu, w czerwcu miną dwa lata, jak jesteśmy w nowej lokalizacji. Natomiast teren po byłej bazie Z K M-u na ulicy Kościuszki jest własnością miasta. I ten teren wrócił z powrotem pod władanie władz miejskich. I nie wiem, szczerze mówiąc, jaki jest plan, natomiast gdzieś tam w ostatnich wypowiedziach pana burmistrza Mańkowskiego usłyszałem, że jest tam planowana inwestycja mieszkalno-usługowa. Więc w tak ścisłym centrum miasta wydaje mi się, że to jest strzał w dziesiątkę, żeby wykorzystać ten teren w idealnym, można powiedzieć, arytmetycznym centrum miasta.
Ale chyba nie będzie kolejnego kebaba.
Mam nadzieję, że nie. Chyba kebabów. Gdzieś ostatnio słyszałem, że jest chyba osiemnaście kebabów w Szczytnie. Nie wiem, na, na ile to prawda, natomiast taką gdzieś informację usłyszałem, więc tak jak mówisz, wydaje mi się, że wystarczy.
Szanowni Państwo, dziękuję za uwagę. Gościem programu dziesięć pytań do w Mazurskiej Fali był Karol Włodkowski, prezes Zarządu Komunikacji Miejskiej w Szczytnie. Dziękuję Ci, Karolu.
Dziękuję bardzo, Robercie. Dziękuję bardzo, szanowni państwo, za wysłuchanie. Wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia w kolejnym programie.